Cześć. Właśnie nie wiem, ale chyba Ardanowskiego po swoim wiesz. Subwencje tak, ale zależy, jaki będzie decyzja PKW, czy będzie, tak? No bo jeśli to tylko.
Dzień dobry, dziękujemy za przybycie. Witamy na briefingu prasowym. Marszałek Sejmu Szymon Hołownia o 15., przedostatnim przed wakacjami posiedzeniu Sejmu, a także z krótkim podsumowaniem wizyty na szczycie szefów parlamentów krajów NATO w Waszyngtonie. Panie marszałku, bardzo proszę.
Dzień dobry, jak Państwo wiedzą, wczoraj wróciłem ze szczytu szefów parlamentów NATO. Ważne spotkanie, bo było dużo okazji do rozmów kuluarowych i z przedstawicielami amerykańskiej administracji, Departamentu Stanu i choćby bardzo wpływowym szefem Komisji Wywiadu Kongresu i szefem delegacji Stanów Zjednoczonych do Zgromadzenia Parlamentarnego NATO Mike'em Turnerem. Mieliśmy też dużo okazji, żeby zaplanować swoją wspólną pracę w najbliższych miesiącach i sporo wspólnych inicjatyw, w tym cieszę się, że sporym oddźwiękiem spotkała się ze sporym oddźwiękiem moja inicjatywa, którą przedstawiłem w czasie szczytu, żebyśmy my jako szefowie parlamentu w widoczny sposób zrobili dobro tam, gdzie Putin zrobił zło, czyli zaopiekowali się tym zniszczonym szpitalem, tym ukraińskim Centrum Zdrowia Dziecka w Kijowie. Jestem w tej chwili w kontakcie z przewodniczącymi parlamentów państw bałtyckich, Luksemburga, Kanady, którzy też zgłosili się, że chętnie wezmą w tym udział. Spróbujemy w najbliższych tygodniach jakąś akcję tutaj bardzo wyraźną i konkretną zorganizować. Cieszymy się też z tych ustaleń szczytu, które oczywiście w naszym odczuciu wciąż mogą być jeszcze dopracowywane i lepsze na kolejnych etapach, ale tak jak już wielokrotnie mówiłem, ten szczyt w Waszyngtonie to szczyt, jakby można powiedzieć, w pewnym sensie rocznicowy i pośredni pomiędzy szczytem w Wilnie, na którym podjęto naprawdę bardzo wiele fundamentalnie ważnych dyskusji, decyzji i zobowiązań, a szczytem w Hadze, na którym trzeba będzie w konkretny sposób wreszcie na lata, być może na dziesięciolecia opowiedzieć, jaka jest relacja Sojuszu Północnoatlantyckiego do Rosji, już nie w znaczeniu taktycznym tylko i wyłącznie bezpośredniej reakcji, ale strategicznego planowania tego na następne, można powiedzieć, pokolenia. Drodzy Państwo, dzisiaj Sejm, zaczynamy od ślubowań, prawda, panie dyrektorze? Mamy dwa chyba, tak? O ile dobrze pamiętam. Dwa ślubowania poselskie, o ile dobrze pamiętam. Później kilka dużych legislacji, na które też wielu naszych wyborców czeka na naszą decyzję w tej sprawie, a więc dekryminalizacja aborcji, ustawa graniczna, ustawa o cenach energii, to jest ten projekt obywatelski, który PiS moderował i dzisiaj będzie na Sejmie czytany. Mamy też tę wielką ustawę w prawo komunikacji elektronicznej wraz z ustawą wprowadzającą. Będziemy też oczywiście dyskutowali o immunitecie i zgodzie na zatrzymanie i tymczasowe aresztowanie posła Romanowskiego. Sejm, jeśli się zgodzi, dzisiaj praktycznie można powiedzieć jutro powoła, ale dzisiaj będzie o tym dyskutował Komisję Dzieci i Młodzieży, nową komisję w polskim Sejmie. Komisja Edukacji będzie odtąd Komisją Edukacji, a nie Komisją Edukacji i Młodzieży, a powstanie nowa Komisja Dzieci i Młodzieży tak, żeby każde prawo, które tu stanowimy, było oglądane również oczami dzieci, a więc tych, którzy skorzystają z tego prawa albo na nim stracą za 20 czy 30 lat. Tej perspektywy tutaj trzeba. Potrzebujemy też komisji, która będzie miała wprost link z Rzecznikiem Praw Dziecka. Wiele o prawach dziecka będziemy tutaj w tej kadencji mówić, a więc taka komisja, mam nadzieję, jutro zostanie przez Sejm powołana, a dzisiaj mamy to w porządku obrad. Ustawa ratyfikacyjna o porozumieniu między polskim rządem a rządem Norwegii, a jutro między innymi oczywiście pytania w sprawach bieżących, Narodowy Instytut Wolności, informacja w tej sprawie, którą ma przedstawić rząd na prośbę Polski 2050. No i głosowania, między innymi właśnie głosowanie dotyczące ustawy dekryminalizacyjnej, dotyczące poprawek Senatu w sprawie ustawy o KRS, immunitetu pana posła Romanowskiego. Ten Sejm jest krótki, następny będzie dużo dłuższy, czterodniowy. Liczyłem, że uda nam się zrobić na tym Sejmie również ustawę o Trybunale Konstytucyjnym, ale komisja nie skończyła pracy jeszcze nad sprawozdaniem, mimo że pracowała nad tym w tym tygodniu. Będzie, i obiecał mi to przewodniczący Śliz, gotowa na następne posiedzenie. Chciałem też, żebyśmy na tym Sejmie procedowali ustawę o rencie wdowiej, ale tam pojawił się też istotny problem formalny, który teraz jest rozpatrywany między innymi przez rząd, który musi tutaj wnieść poprawki, które, że tak można powiedzieć, wyleczą poprawki, które zostały zgłoszone w procesie legislacyjnym, a które były obarczone wadami. Trwają też oczywiście rozmowy o tym, jaki to jest koszt dla budżetu, ale chciałbym, żebyśmy tą ustawą, ona jest wpisana, jak państwo wiedzą, w harmonogram przyszłego posiedzenia Sejmu, żebyśmy się nią zajęli. To tyle z grubsza, bo jeszcze mam parę kwestii, o których chciałbym powiedzieć. Tyle z grubsza odnośnie porządku dziennego. Drodzy Państwo, szybko, bo zaraz jeszcze prezydium i konwent. Po pierwsze, zgodnie z moimi zapowiedziami sprzed 2 tygodni złożę dziś zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez panią sędzię Trybunału Konstytucyjnego Krystynę Pawłowicz, która nałożyła grzywnę na posła na Sejm Pawła Śliza, mimo że jest objęty immunitetem poselskim. Również sędziowie Trybunału Konstytucyjnego, to może nowość dla niektórych, są zobowiązani przestrzegać obowiązującego w Polsce prawa. W związku z powyższym takie zawiadomienie dzisiaj prześlę do prokuratora generalnego Adama Bodnara i mam nadzieję, że uzyskam w tej sprawie odpowiedź. Trybunał Konstytucyjny nie jest organem organizującym pracę Sejmu, nie jest organem stojącym ponad prawami Rzeczpospolitej Polskiej. On ma ściśle określone kompetencje, które powinien realizować, natomiast wybryki, bo tak to w mojej ocenie trzeba ująć sędziów, którzy zamierzają karać w sposób administracyjny posłów na Sejm, którzy reprezentują parlament, a więc wyborców, którzy ten parlament wybrali, to są rzeczy absolutnie niedopuszczalne. Chcę poinformować też Państwa, że wczoraj na Prezydium Sejmu po raz pierwszy rozmawialiśmy o nowej procedurze wyboru kandydatów na sędziów Trybunału Konstytucyjnego. W 3 miejsca w Trybunale Konstytucyjnym zwolnią się w grudniu, jedno w kwietniu przyszłego roku. I chcę zaproponować, żebyśmy już nie mieli sytuacji, w której na koniec jakaś partia kogoś zgłasza, bo mieliśmy już upartyjnione Trybunały Konstytucyjne i na dobre to nam nie wychodziło. Więc chciałbym, żebyśmy tym razem poszli w inną stronę. Zapytałem 11 organizacji, od prawa do lewa. Od Klubu Jagiellońskiego po Fundację Helsińską, po Justicję, po Wolne Sądy. Jak oni widzą procedurę przygotowywania, wyłaniania kandydatów na kandydatów do Trybunału Konstytucyjnego. Wszyscy odpisali. Na tej podstawie przygotowaliśmy pewną procedurę, która z udziałem wielkich postaci świata prawniczego, ale też urzędników państwowych Przedstawi, jeżeli się na to zgodzimy na prezydium przed następnym Sejmem, prezydium Sejmu grupę kandydatów, 8 kandydatów czy 8 kandydatów, z których prezydium Sejmu następnie wyłoni 4, których przedstawi Wysokiej Izbie. To w niczym nie kasuje prawa 50 posłów do złożenia swoich kandydatów i spodziewamy się, że takie zgłoszenia też mogą być. Natomiast zależy mi na tym, żeby proces sanacji Trybunału Konstytucyjnego był przeprowadzony poważnie, modelowo, wzorowo i żebyśmy w tej sprawie rzeczywiście wysłuchali społeczeństwa obywatelskiego, tak żebyśmy mieli najlepszych z najlepszych możliwych kandydatów, a nie tych, którym trzeba zapewnić jakieś, nie wiem, synekury, bo już nie mieszczą się w ławach poselskich albo mają jeszcze jakieś inne pomysły. Wiemy, gdzie jesteśmy z Trybunałem Konstytucyjnym, wiemy, jak głębokiej zmiany to wymaga i cieszę się, że Prezydium Sejmu jest otwarte na tę propozycję. Ostateczną decyzję podejmiemy pewnie przed następnym Sejmem w formie uchwały Prezydium. Mówiłem już o ustawach o Trybunale Konstytucyjnym i Krajowej Radzie Sądownictwa. Wracamy do sprawy, która ma miejsce w Komisji do Spraw Pedofilii. To też o tym chcę Państwa poinformować. Kancelaria intensywnie pracuje nad dokumentacją uzupełniającą w sprawie tego wniosku dotyczącego odwołania dwóch członkiń tej komisji. Część dokumentów, które nie zawierają danych wrażliwych, zostanie przez nas upubliczniona, przedstawiona opinii publicznej. Mam nadzieję, że będziemy w stanie zająć się tym efektywnie na następnym posiedzeniu Sejmu. Ustawa graniczna, już Państwu mówiłem, będą oczywiście poprawki do niej. Nasz klub też złoży poprawkę i bardzo poważnie ją traktuje. To jest poprawka, która wprowadza kontrolę następczą parlamentu nad operacją wojskową. Uważamy, że to jest tak poważna sprawa, że tutaj nie mówimy o wyrażeniu zgody parlamentu na operację wojskową, natomiast kontroli następczej i zgodzie na przedłużanie tej operacji wojskowej. Jeżeli nawet rząd podejmie taką ekstraordynaryjną decyzję, to parlament powinien być, żebyśmy zachowali ten check and balance, miejscem, w którym będziemy decydować o tym, że na jakimś części terytorium naszego kraju prawa obywatelskie będą bardzo mocno ograniczone, działalność gospodarcza będzie ograniczona, życie będzie dużo trudniejsze. To parlament powinien w tej sprawie mieć swoje słowo i liczę, że tak właśnie będzie. Co jeszcze mogę Państwu powiedzieć, bo może będziecie o to pytać. Emerytury stażowe. Pan przewodniczący Duda napisał do mnie takie pismo, w którym oskarża mnie, że to przeze mnie ustawa jeszcze nie została przegłosowana przez Sejm, ten projekt obywatelski. To jest absolutne nieporozumienie. Ta ustawa była 8 lutego, przypominam, czytana na Sejmie. U nas nie ma mrożenia projektów obywatelskich i od tego czasu jest w komisji. Nieprawdą jest też, jakoby procedowanie jakiejkolwiek ustawy zależało od sformułowania stanowiska Rady Ministrów. Będę o tej sprawie zresztą też dzisiaj rozmawiał, mam spotkanie z minister Dziemianowicz-Bąk, bo nazbierało nam się sporo tematów, które chcielibyśmy poruszyć. Jest temat choćby ustawy o asystencji osobistej.
To jest jeden z filarów naszego programu i mojej obecności też w polityce. Bardzo mi na tym zależy i z ministrem Krasoniem rozmawiam o tym mniej więcej co miesiąc. Bardzo bym chciał, żeby oba projekty, prezydencki, który już jest w Sejmie, i rządowy, który mam nadzieję za chwilę będzie, spotkały się w komisji i mogły razem wypracować dobre rozwiązanie. Natomiast jeżeli będzie tak, że tego projektu rządowego mieć długo nie będziemy, to dam po prostu pod obrady projekt prezydencki, bo to jest rzecz, która nie może czekać i osoby z niepełnosprawnościami muszą mieć poczucie, że zostały przez nas poważnie potraktowane. To chyba tyle z takich rzeczy, które chciałem Państwu przed posiedzeniem jeszcze powiedzieć. Jeżeli macie pytania, to mamy chyba chwilę niewielką, żeby się z kilkoma zmierzyć.
Dzień dobry, Marcin Fiołek, Polsat Wydarzenia.
Panie redaktorze.
Dwie kwestie, panie marszałku. Pierwsza, chciałem zapytać o pomysły i plan Jana Krzysztofa Ardanowskiego, który dzisiaj powiedział w Graffiti, że jest posłowie z Pawłem Kukizem, że będzie nowe koło, Partia Polska. Czy już ktoś u pana w tej sprawie był albo przynajmniej sondował taką możliwość? I też od razu poproszę o komentarz polityczny do tych problemów.
Tak się będzie nazywało? Polska?
Partia Polska podobno.
Okej.
Taka robocza jest.
Czyli, aha, że Partia Polska, czyli, ale przymiotnikowo, czy chodzi o to, że ta partia będzie polską, czy ta partia jest polska, bo nie niemiecka, albo na przykład nie hiszpańska? Tego nie wiemy jeszcze, tak? Ciekawe, ja też jeszcze nie mam wiedzy w tej sprawie, ani poseł Ardanowski, ani nikt inny ze mną się w tej sprawie nie kontaktował. Rozumiem, że koło, tak? Mówi pan koło, czyli od 3 do 15 posłów. No, mówiłem, że będą ruchy na sali i są ruchy na sali. To się dawało wyczuć już od kilku posiedzeń i być może w czasie tego posiedzenia przybierze to formalne kształty. Żadne pismo jeszcze u mnie w sekretariacie w tej sprawie się nie zameldowało.
A druga sprawa, temat bumerang, spotkania liderów koalicji. Pan w maju mówił, że chciałby, by liderzy spotykali się raz w miesiącu, wypracowywali jakiś konkretny kierunek co do strategicznych pomysłów. No bo na przykład mamy projekt dotyczący składki zdrowotnej dla przedsiębiorców. W planie koalicji, w programie koalicji jest zapis, że w umowie koalicyjnej, że zmiany podatkowe pół roku przed nowym rokiem podatkowym powinny zostać wprowadzone. Już widać, że to się nie uda.
Wie pan, jeżeli chodzi o te spotkania, rzeczywiście one powinny przybrać taką formę, na jaką się umówiliśmy i wszyscy się zgodziliśmy. Do tej pory jeszcze nie przybrały. Postaram się jeszcze, no dzień jest młody, tydzień się nie skończył, może się jeszcze jutro uda coś w tej sprawie przedsięwziąć i kogoś przekonać. Myśmy mieli naprawdę bardzo dużo zajęć i wyjazdów na różnych polach w tej chwili, bo się bardzo dużo działo też w polityce <clears throat> przepraszam, międzynarodowej, ale to na pewno jest dobry pomysł i pomysł, w którym jesteśmy po zgodzie, tak? Czyli tu już nie ma co dyskutować, tylko chcemy mieć taką radę koalicji, która się będzie zbierała może nie na poziomie liderów, ale pełnomocników liderów i na bieżąco co tydzień sprawy do przodu popychała. Na razie załatwiamy to na bieżąco. I te kontakty bilateralne między ministrami, mną, liderami są dość częste, takie dwójkowe. Natomiast rzeczywiście to byłby mechanizm, który by pomógł. Składka zdrowotna natomiast rzeczywiście jest jedną z najważniejszych rzeczy.
Którą trzeba zrobić. Najprościej byłoby po prostu cofnąć Polski Ład w tym zakresie i doprowadzić do tych rozwiązań, które mieliśmy wcześniej, które były zrozumiałe, jasne i przejrzyste. Natomiast to trzeba zrobić tak, żeby oczywiście nie doprowadzić do zapaści systemu ochrony zdrowia. I tutaj trwają nasze rozmowy, bo jak coś zostało tak przez PiS popsute, że oni wzięli pieniądze na ochronę zdrowia, a wydali na węgiel i na inne rzeczy, to my musimy to teraz tak naprawić, żeby ochrona zdrowia nam po prostu nie upadła.
To pół roku te rozmowy trwają.
No trwają, bo to nie są proste, to są, wie pan, to są miliardy złotych, które trzeba skądś wziąć, żeby umieścić w tym miejscu w planie budżetowym. Ja uważam, że to jest absolutnie jeden z priorytetów i też nie przyznaję jeden z punktów spornych, jak to zrobić. Natomiast to nie będzie, to nie jest tak, że będziemy toczyć tę dyskusję w nieskończoność. Znaczy to się domaga konkluzji w ciągu, moim zdaniem, najbliższych dwóch, trzech posiedzeń Sejmu, tak żebyśmy byli w stanie przynajmniej powiedzieć ludziom, w którą stronę idziemy. Dlatego też już tak może glosa na marginesie, bo czytam dzisiaj w mediach, pojawiły się głosy, a może zatrzymać ustawę o KRS na rok do wyboru prezydenta, nie głosować jej. Słuchajcie państwo, to po co my jesteśmy Sejmem? Znaczy uchwalamy ustawy, a mamy ich nie uchwalać, bo prezydent ich nie podpisze? Czyli ustawy o języku śląskim też mieliśmy nie uchwalać? Dekryminalizacji aborcji też mamy nie uchwalać? Mamy nie uchwalać już nic, bo pan prezydent nie podpisze, siedzieć tutaj na stołkach i czekać do przyszłego roku. Zapowiadaliśmy ludziom i bardzo gorąco w tym ministra Bodnara wspieram i on też jest zdeterminowany, ofensywę w sprawie praworządności i ta ofensywa powinna iść do przodu. Minister Bodnar ma tutaj nasze pełne poparcie, pełne wsparcie, bardzo mocno będziemy dopingować, żeby sprawy szły do przodu. Jeżeli prezydent Duda chce mieć swój prywatny cmentarzyk ustaw, które uchwala polski Sejm, to niech go sobie ma, ale to będzie na jego biurku. My musimy zrobić swoją robotę i my musimy się naszym wyborcom z tej pracy wylegitymować. Dlatego ja jestem zwolennikiem tego, żebyśmy podejmowali decyzje, żebyśmy albo w lewo, albo w prawo szli i później ewentualnie patrzyli, gdzie jesteśmy z decyzjami prezydenta. Tak powinno być w ogóle z całą legislacją. Nie ma na co czekać.
Adamek, TVN24. Panie marszałku, chciałam zapytać o immunitety, bo pytanie pierwsze jest takie, czy wpłynęły kolejne wnioski o uchylenie immunitetów polityków suwerennej Polski do pana, czy są nowe?
Wpłynęły? Nic nie wpłynęło.
I jak pan to ocenia? Tempo działania?
Wolne. Chciałbym, żeby było szybsze.
2 tygodnie już minęły od uchylenia immunitetu pana posła Wosia i cały czas nawet nie dostał wezwania do prokuratury.
Uważam, że powinno iść to szybciej, wielokrotnie o tym mówiłem. Nie możemy zagrzebać się na pół kadencji w rozliczeniach PiS-u. My mamy swój program do zrealizowania i powinniśmy jak najszybciej zacząć go realizować w takim tempie, jakiego oczekują od nas ludzie. To powinno pójść naprawdę szybko, sprawnie, profesjonalnie. Liczę, że przyspieszy.
A propos pana przewodniczącego Błaszczaka, dzisiaj Komisja Regulaminowa zajmie się jego immunitetem. Pytanie jest takie, czy jest jakakolwiek szansa, żeby jutro to trafiło pod obrady w związku z tym, że komisja zbiera się dopiero o 15:00, czy na następnym posiedzeniu Sejmu?
Panie dyrektorze, jak to jest? Jeżeli komisja dzisiaj przygotuje sprawozdanie, chodzi o to oskarżenie prywatne generała Piotrowskiego wobec posła Błaszczaka, rozumiem, tam są jeszcze jakieś terminy, czy my to jutro możemy mieć na Sejmie to sprawozdanie?
To znaczy, jeżeli my jako prezydium podejmiemy decyzję, że uzupełnimy porządek dzienny, to to może być, tak? Okej, to jeżeli komisja się wyrobi ze sprawozdaniem, jutro blok głosowań jest, zrobiliśmy tak trochę później, żeby i też zaczynamy Sejm o 10, a nie o 9, żeby jeszcze komisje miały rano czas przed blokiem głosowań na przygotowanie rzeczy, więc niewykluczone, że tak będzie.
To będzie jutro?
Zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie komisja.
Czy na ostatnim przedwakacyjnym posiedzeniu Sejmu będą rozpatrywane poprawki Senatu do ustawy o prawie autorskim?
Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Dzisiaj widzę, Senat nad tym pracuje od rana. Widzę, od rana jest Komisja Kultury w Senacie i właśnie o tym dyskutuje. Mam nadzieję, że tak będzie. My jesteśmy tam tak zsynchronizowani pod koniec właśnie lipca z Senatem, żeby wszystko, co Senat przepracuje, wygłosować od razu na Sejmie, żebyśmy, kiedy w sierpniu nie ma Sejmu, nie zostawali z wiszącymi rzeczami. I wydaje się, że to jest prawdopodobne, że to się uda.
I krótko na koniec, jak pan zagłosuje w sprawie...
Pani redaktor, bo jeszcze jedna osoba, my już mamy, a to już jest
Sekunda, ale to naprawdę tak nie, tylko
No
trzecie pytanie,
odpowiedź.
dobra, proszę bardzo.
naprawdę.
Mogę?
Mhm.
Jak pan zagłosuje w sprawie dekryminalizacji aborcji? Pan jako Szymon Hołownia.
Dzisiaj jeszcze mam rozmowy, ja jako poseł, tak, bo oczywiście moje ugrupowanie zagłosuje jak chce i pewnie większość będzie za. Natomiast ja dzisiaj próbuję jeszcze skalibrować sobie decyzję, na pewno nie będę przeciw. To mogę już dzisiaj powiedzieć, natomiast czy wstrzymam się, czy zagłosuję za, zdecyduję jutro. Dzisiaj jeszcze zaprosiłem i prawniczki, które konsultowały ten projekt ustawy. Będę rozmawiał też z innymi prawnikami. Chcę wyrobić sobie bardzo jasne i konkretne zdanie w tej sprawie, ale na pewno nie będę przeciw.
Dziękuję bardzo.
I to już ostatnie pytanie. TOK FM.
Dzień dobry, Maciej Kluczka, TOK FM. Czy pan marszałek rozumie jutrzejszy, nie, dzisiejszy protest przed Sejmem wieczorny rodzin LGBT, które domagają się, żeby ustawa o związkach partnerskich, jak to mówią, nie była ogryzkiem prawnym, żeby było tam przysposobienie? Czy rozumie pan ich potrzeby?
Wie pan, ja już wiele rozmów w tej sprawie stoczyłem. Ostatnio nawet w czasie tutaj biegu o Puchar Marszałka Sejmu miałem długą rozmowę z przedstawicielem tego środowiska. Były u mnie, zaprosiłem, rozmawialiśmy ponad półtorej godziny, tęczowe rodziny, 2 tygodnie temu. To było bardzo dobre spotkanie. Moje stanowisko w tej sprawie jest niezmienne. I też mówiłem im, słuchajcie, dzisiaj każdy ma prawo protestować. To bardzo dobrze, że wyrażacie swoje poglądy. Ale będziemy, obawiam się, czy będziecie na tym proteście w gronie osób już przekonanych. Dzisiaj trzeba iść do biur poselskich. Dzisiaj trzeba przekonywać nieprzekonanych, iść tam z rodzinami.
A chcą iść do biur poselskich PSL-u. Dobrze robią?
Na przykład, ale przekonywać tych, którzy nie są przekonani, pokazać im realne problemy dzieci i osób, które tymi dziećmi przez lata się opiekują, budując więź emocjonalną.
Tak?
Jeżeli pan mnie pyta, odpowiadam dokładnie to samo, co odpowiadam wszystkim. Czekam na ten projekt. Chcę, żeby on się znalazł w Sejmie. Natomiast jeżeli w tym projekcie w tej chwili nie będzie przysposobienia, to uważam, że powinniśmy uchwalić ten projekt tak czy siak, bo on już popycha sprawy do przodu. Po 20 latach czekania na to i gadania o tym, zgłosić poprawkę, w której każdy z nas będzie mógł zdecydować, jak chce w tej sprawie i zobaczymy, czy Sejm jest gotowy na to, czy nie jest, a później, przepraszam, powiem to zupełnie znowu wprost, pojedzie to do prezydenta Dudy i prezydent Duda to znowu zawetuje. Więc też mówię im, przedstawicielom środowiska rodzin LGBT, osób które przychodzą i o tym mówią, tęczowych rodzin. Słuchajcie, musimy mieć świadomość, gdzie jesteśmy. W ciągu kilku miesięcy możemy mieć poprawę stanu, który jest, a kilkunastu realną, no bo prezydent się zmieni, więc da Bóg, że podpisze nowe regulacje. Dla mnie kluczem jest, jeżeli ja sam bym podejmował decyzję w sprawie tej poprawki, bo ja też mówię, ja nie będę głosował w tej chwili, jeżeli by była taka ustawa, jej nie ma, za wprowadzeniem małżeństw osób tej samej płci. Natomiast za związkami partnerskimi zagłosuję rękami i nogami. I jeżeli nawet znalazłoby się tam ceremonia w Urzędzie Stanu Cywilnego, absolutnie tak. Jeżeli znalazłaby się mała piecza, czyli możliwość rozstrzygania przez osoby, które opiekują się tym dzieckiem w sprawach szkolnych, w sprawach zdrowotnych od razu, a nie bieganie po notariuszach, to dla dobra dziecka to trzeba zrobić. Ja jestem za. Natomiast rzeczywiście docierają do mnie te głosy, które mówią, zobaczcie, to dziecko zbudowało więź emocjonalną z człowiekiem, który tyle lat je wychowywał i niezależnie od mojej moralnej czy innej oceny charakteru jego związku, ta więź jest faktem. I my to też musimy zauważyć. Takie dziecko nie może trafiać do pieczy zastępczej po tym, jeżeli coś stanie się partnerowi. Wie pan, co dla mnie było najbardziej poruszające w tej rozmowie? Proszę mi wybaczyć taki osobisty wątek na koniec. To, jak często przedstawiciele tych tęczowych rodzin mówili, ile razy dziennie myślą o śmierci. W ilu wariantach myślą o śmierci. Swojej lub partnera. Bo próbują przygotować się mentalnie na to albo prawnie na to, co stanie się w momencie, kiedy ich zabraknie z dziećmi, które są w ich związku. To jest przerażające. Państwo nie może dodawać ludziom cierpień. Państwo nie może sprawiać, że jego obywatele będą myśleli nie o tym, jak żyć, tylko o tym, co będzie, jak umrą, po 20 razy dziennie. I dlatego powinniśmy, niezależnie od tego, jakie mamy oceny samego związku osób dorosłych, bardzo mocno pochylić się tutaj nad prawami dzieci i te prawa zabezpieczyć.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję państwu bardzo.